Ostatnio w dziedzinie kosmosu i nauki dzieje się naprawdę bardzo dużo, chociażby cyberatak na Polską Agencję Kosmiczną. A kilka dni temu byliśmy świadkami historycznej chwili, kiedy to prywatna firma Firefly Aerospace z sukcesem posadziła lądownik Blue Ghost na powierzchni Księżyca. Ale to dopiero początek. W kosmosie i nie tylko dzieje się naprawdę sporo. Startują nowe misje NASA, dokonywane są przełomowe odkrycia. Co dokładnie wydarzyło się w minionym tygodniu? O tym w dzisiejszym odcinku. Blue Ghost to księżycowy lądownik stworzony przez Firefly Aerospace, amerykańską firmę z branży kosmicznej, która jeszcze kilka lat temu była niemal nieznana, a teraz chce stawać w szranki z największymi graczami. Misja ma kluczowe znaczenie dla NASA, ponieważ Blue Ghost dostarcza na Księżyc ładunki w ramach programu Commercial Lunar Payload Services, który ma przyspieszyć powrót ludzi na powierzchnię Srebrnego Globu. A zamiast inwestować miliardy w budowę własnych lądowników, NASA korzysta coraz częściej z usług prywatnych firm, licząc na oszczędności i większą elastyczność. Lądowanie odbyło się 2 marca 2025 roku w Mare Crisium, dużym, płaskim obszarze pokrytym zastygłą lawą. To miejsce jest szczególnie interesujące dla naukowców, ponieważ może skrywać cenne minerały oraz informacje o geologicznej historii Księżyca. Lądownik dostarczył na powierzchnię Księżyca zestaw instrumentów naukowych do przeprowadzenia kilku różnych badań i eksperymentów. A jakie to badania? No na przykład eksperymenty badające wpływ gleby czy też regolitu księżycowego na różne materiały, które mogą zostać wykorzystane w przyszłych bazach kosmicznych, no bo trzeba dowiedzieć się, jaka zachodzi między nimi interakcja. Czy też na przykład sejsmometr mający analizować aktywność sejsmiczną Księżyca i dostarczyć nowych informacji o jego wnętrzu. Przeprowadzane były również testy nowych paneli słonecznych oraz baterii, które sprawdzą ich wydajność w ekstremalnych warunkach, które oczywiście na powierzchni Księżyca panują. Ponadto eksperymenty biologiczne, które pomogą określić, jak organizmy reagują na warunki panujące na Księżycu. Dlaczego ta misja jest tak ważna? Udane lądowanie Firefly Aerospace to istotny krok w stronę realizacji misji programu Artemis, a każda tego typu misja dostarcza cennych informacji, które mogą pomóc w planowaniu przyszłych lotów załogowych. Jednak najistotniejszy jest tutaj aspekt komercyjny. Jeżeli prywatne firmy będą w stanie dostarczyć sprzęt na Księżyc taniej i szybciej niż agencje kosmiczne, no to może to zapoczątkować nową erę eksploracji kosmosu. Firmy prywatne już zdobyły orbitę Ziemi. Podbój Księżyca właściwie wydaje się być tylko kwestią czasu. Lądowanie na Księżycu to wciąż jeden z najtrudniejszych rodzajów misji kosmicznych i musimy o tym pamiętać. Nawet niewielki błąd w obliczeniach trajektorii, problemy z silnikami czy awaria systemów nawigacyjnych mogą sprawić, że lądownik rozbije się o powierzchnię Księżyca zamiast wylądować. I takie przypadki już się przecież zdarzały. W 2019 roku izraelski lądownik Bereshit roztrzaskał się w wyniku awarii systemów sterowania, a japoński lądownik Slim wylądował w styczniu 2024 roku Ale do góry nogami. W komentarzach dajcie znać, co wy sądzicie o takim podejściu do eksploracji kosmosu i oddaniu tej pałeczki prywatnym firmom. Czy prywatne firmy i korporacje powinny przejąć inicjatywę, czy jednak kluczowe misje powinny pozostać w rękach agencji kosmicznych? Czekam na wasze komentarze, a tymczasem przechodzimy do kolejnego newsa, którym jest właśnie tytułowy cyberatak na Polską Agencję Kosmiczną. W ostatnich dniach doszło do poważnego incydentu związanego z cyberbezpieczeństwem w Polsce. Polska Agencja Kosmiczna, w skrócie Polsa, padła ofiarą cyberataku, który został wykryty przez krajowe służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo teleinformatyczne. Minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski poinformował w niedzielę 2 marca 2025 roku, że służby państwowe wykryły nieuprawniony dostęp do infrastruktury teleinformatycznej Polsy. W odpowiedzi na incydent zaatakowane systemy zostały zabezpieczone, a zespoły CSIRT z NASK i Ministerstwa Obrony Narodowej podjęły działania mające na celu przywrócenie pełnej operacyjności agencji. Jak zareagowała Polska Agencja Kosmiczna? Gdy tylko wykryto atak, Polsa natychmiast odłączyła swoją sieć od internetu. Wszystko po to, by ograniczyć potencjalne szkody, no i zabezpieczyć dane. Teraz trwa szczegółowa analiza tego, jak hakerzy dostali się do systemu i co dokładnie udało im się przechwycić. Na razie nie wiadomo, czy celem był sabotaż, kradzież informacji, czy może jedynie testowanie odporności polskich systemów na ataki, a w dobie cyberwojny, w jakiej niewątpliwie się znajdujemy, takie rzeczy będą zdarzać się coraz częściej. No i nasuwa się od razu pytanie, kto za tym stoi. Obecnie trwają intensywne działania operacyjne, które mają na celu zidentyfikować sprawców cyberataku. Minister Gawkowski podkreślił, że informacje na temat postępów w śledztwie będą publikowane na bieżąco. Na razie nie ma oficjalnych informacji na temat tego, kto tego dokonał i kto włamał się na serwery Polskiej Agencji Kosmicznej, ale są pewne prawdopodobne możliwości i są one dwie. Po pierwsze, mogą to być zorganizowane grupy cyberprzestępców, które coraz częściej atakują instytucje państwowe, szukając luk w zabezpieczeniach i sprzedając zdobyte dane. Drugi trop to atak sponsorowany przez obce państwo, który mógł mieć na celu wykradzenie informacji strategicznych o polskim programie kosmicznym. Polska Agencja Kosmiczna bierze udział w projektach międzynarodowych, współpracuje z Europejską Agencją Kosmiczną, rozwija technologie dla sektora kosmicznego i jeśli ktoś chciał zdobyć poufne dane, to właśnie takie instytucje stają się atrakcyjnym celem. Atak na Polską Agencję Kosmiczną jest istotnym przypomnieniem o tym, że ryzyko i zagrożenie cyberatakami wciąż rośnie, zwłaszcza w kontekście strategicznych instytucji państwowych. No i to pokazuje, że cały czas trzeba system monitorować, cały czas trzeba wzmacniać systemy bezpieczeństwa, tak żeby chronić Polskę oraz inne kraje oczywiście też, które rozwijają swoje programy kosmiczne. A musimy pamiętać, że są to dość skomplikowane programy. To nie jest tylko tak, że Polska robi tam jakieś małe automaty do różnych misji, ale też partycypuje w wielu różnych dużych misjach i takie informacje mogą być tą kroplą, która w połączeniu z inną kroplą komuś, komu na tym zależy, da większy i szerszy obraz informacji na temat czegoś, co jest w jakiś sposób dla niego utajnione. Niestety, tak jak wspominałem, Polska i inne kraje będą coraz częściej narażone na działania hakerów. Systemy informatyczne w instytucjach państwowych muszą być zabezpieczone na najwyższym poziomie, no bo inaczej takie incydenty będą się powtarzać coraz częściej. Na razie nie wiadomo, jakie były pełne skutki ataku. Ministerstwo zapowiedziało, że śledztwo trwa i kolejne informacje zostaną ujawnione w najbliższych dniach. Kolejne ciekawe wydarzenie, co prawda nie z zeszłego tygodnia, ale mówię wam o tym już dziś, ponieważ prawdopodobnie w marcu nadarzy się 1 na 80 lat możliwość obserwacji wybuchu i rozbłysku na gwieździe T Coarone Borealis. T Coarone Borealis, w skrócie TCRB, to tak zwana nowa powrotna, czyli gwiazda wybuchowa, która co pewien czas gwałtownie zwiększa swoją jasność. W normalnych warunkach jej jasność wynosi około plus 10 magnitudo, co czyni ją niewidoczną gołym okiem. Jednak podczas wybuchu jej jasność wzrasta tak bardzo, że staje się jednym z najjaśniejszych obiektów na nocnym niebie. Historia obserwacji tej gwiazdy pokazuje, że wybuchy następują mniej więcej raz na 80 lat. Poprzednie zarejestrowane eksplozje miały miejsce w 1866 i 1946 roku, a to oznacza, że kolejny powinien nastąpić właśnie teraz, między rokiem 2024 a 2026. Astronomowie na całym świecie czekają na ten moment, ponieważ może on nastąpić dosłownie w każdej chwili. Gdy to się stanie, przez kilka dni gwiazda będzie widoczna gołym okiem, a następnie ponownie osłabnie, znikając z naszego pola widzenia na kolejne dziesięciolecia. T Coarone Borealis znajduje się w konstelacji Korony Północnej, niewielkiej, ale łatwo rozpoznawalnej grupie gwiazd, którą można znaleźć na nocnym niebie pomiędzy dwiema jasnymi gwiazdami, Wegą i Arkturem. W marcu 2025 roku konstelacja ta wznosi się na wschodnim niebie około 3 godziny po zachodzie słońca, a najlepszy moment do jej obserwacji przypada na późne godziny nocne. W chwili wybuchu TCRB stanie się na tyle jasna, że nawet osoby mieszkające w miastach, gdzie światła uliczne utrudniają obserwacje astronomiczne, będą mogły ją zobaczyć bez użycia teleskopu. A teraz przejdźmy z nieba na ziemię i udajmy się do Massachusetts. Fizycy z MIT odkryli nieoczekiwane kryształy elektronów w nowym ultracienkim materiale. Naukowcy z Massachusetts Institute of Technology, no czyli właśnie popularnego MIT, dokonali przełomowego odkrycia, obserwując, jak elektrony w ultracienkim materiale tworzą niespodziewane krystaliczne struktury.
Materiał, o którym mowa, to, uwaga, trudna nazwa, grafen pentawarstwowy romboedryczny. Składa się z 5 warstw atomów węgla ułożonych w specyficzny sposób. Odkrycie to otwiera nowe możliwości w dziedzinie fizyki materii skondensowanej, a badania wykazały, że zmieniając napięcie przyłożone do urządzeń wykonanych z tego materiału i schładzając je do ekstremalnie niskich temperatur zbliżonych do warunków panujących w kosmosie, elektrony mogą przechodzić w stan stały, tworząc kryształy. To zjawisko jest analogiczne do zamarzania wody w lód wodny, ale w skali nanometrycznej. Co więcej, naukowcy zaobserwowali pojawienie się dwóch nowych stanów elektronowych, co stanowi kontynuację wcześniejszych badań, w których wykazano, że elektrony mogą dzielić się na frakcje samych siebie. Odkrycie to było możliwe dzięki zastosowaniu specjalnie zaprojektowanych filtrów, które umożliwiły lepszą izolację sprzętu badawczego i schłodzenie urządzeń do temperatury o rząd wielkości niższej niż w poprzednich eksperymentach. Co ciekawe, podobne zjawiska obserwowano nie tylko w pięciowarstwowym grafenie, ale też w wersji czterowarstwowej, co sugeruje istnienie całej rodziny materiałów o podobnych właściwościach. Profesor Long Yu z MIT, który kierował badaniami, porównał to odkrycie do znalezienia właściwie kopalni złota, gdzie co krok znajdujemy jakiś niesamowity złoty samorodek. Grafen pentawarstwowy romboedryczny to specjalna forma grafitu znanego z ołówków, czyli teoretycznie nic specjalnego, ale składająca się z pojedynczych warstw atomów węgla ułożonych w heksagonalny wzór przypominający plaster miodu. W tej specyficznej formie 5 takich warstw jest ułożonych w określonej nakładającej się kolejności, co nadaje materiałowi unikalne właściwości. Od momentu odkrycia tego materiału w 2023 roku zespół naukowców eksperymentował z materiałem na różne sposoby. W najnowszych badaniach zespół Yu donosi o kolejnych nieoczekiwanych zjawiskach w systemie grafen azotek boru, schłodzonych do 30 milikelwinów, czyli minus 273,12 stopnia Celsjusza. W poprzednich badaniach zespół Yu donosił o 6 frakcyjnych stanach elektronów. W najnowszych badaniach odkryli dwa kolejne takie stany. Do czego się to może przydać? Na razie nie wiadomo, ale jeżeli mamy nowy sposób na operowanie elektronami, to prędzej czy później na pewno do czegoś się przyda. A tymczasem lećmy do kolejnego newsa. Naukowcy z Uniwersytetu Alaski Fairbanks pracują nad nowatorskim projektem mającym na celu rozwiązanie narastającego problemu kosmicznych śmieci, z czym ostatnio mieliśmy problem też tutaj w Polsce. Profesor Richard Collins z United Air Force uczestniczy w rządowym programie mającym na celu zaprojektowanie satelity zdolnego do wykrywania i monitorowania drobnych odłamków w przestrzeni kosmicznej o rozmiarach nawet do 1 centymetra, a to bardzo ważne, bo nawet taki odprysk farby potrafi zachowywać się jak kula wystrzelona z karabinu. Wspomniane odłamki, choć niewielkie, stanowią poważne zagrożenie dla funkcjonujących satelitów i innych obiektów na orbicie, w tym też przebywających tam ludzi. Ich prędkość oraz trudność w wykryciu sprawiają, że mogą uszkodzić lub nawet zniszczyć działające urządzenia. Obecnie stosowane technologie pozwalają na śledzenie większych obiektów, ale mniejsze fragmenty pozostają poza zasięgiem standardowych systemów monitoringu.
Projekt profesora Collinsa ma na celu wypełnienie tej luki. Opracowywany satelita będzie wyposażony w zaawansowane instrumenty zdolne do detekcji małych fragmentów kosmicznych śmieci. A to pozwoli na lepsze zrozumienie ich rozmieszczenia i ruchu na orbicie. Dzięki temu możliwe będzie opracowanie skuteczniejszych strategii unikania kolizji, co jest teraz jakby głównym elementem naszego bronienia się przed kosmicznymi śmieciami, ale też planowania przyszłych misji kosmicznych z uwzględnieniem istniejącego zagrożenia. Zresztą, co tu dużo mówić, tego typu kosmiczne śmieci przecież już w przeszłości uszkadzały nasz sprzęt kosmiczny, w tym też załogowe pojazdy. Na przykład taki fragment i odprysk farby uderzył w jedno z okien promu kosmicznego, no i zrobił w nim małą dziurę. Na szczęście nie na wylot, ale i tak uszkodził całkiem spory kawałek szkła. No a musimy pamiętać, że satelitów jest coraz więcej i planowanych misji też jest coraz więcej i problem kosmicznych śmieci staje się coraz bardziej palący. <laughs> Taka gra słów. Ale zagrożenia w kosmosie nie kończą się na niekontrolowanych przez człowieka kosmicznych śmieciach. W grę wchodzą również działania wojskowe. Współczesna rywalizacja o dominację w przestrzeni kosmicznej wchodzi w nową fazę. Tradycyjne metody walki oparte na broni kinetycznej, takiej jak pociski czy systemy zderzeniowe, stają się coraz mniej efektywne w warunkach kosmicznych. No i dlatego na pierwszy plan wysuwają się technologie niekinetyczne, które pozwolą na neutralizację wrogich systemów bez konieczności ich fizycznego niszczenia. Chociaż Rosjanie przeprowadzali swego czasu takie eksperymenty, w których podlatywali swoimi satelitami do innych satelitów, prawdopodobnie właśnie po to, żeby sprawdzić, na ile precyzyjnie są w stanie w nie uderzać, żeby niszczyć i wyłączać satelity swojego przeciwnika. Ale wróćmy do tematu. Broń tego typu może mieć kluczowe znaczenie w przyszłych konfliktach. Zapewnić może przewagę tym, którzy jako pierwsi zdołają skutecznie ją wdrożyć. No i jednym z najbardziej zaawansowanych rozwiązań w tej dziedzinie są Directed Energy Weapons, w skrócie DEW, czyli broń oparta na energii skierowanej w jakimś konkretnym kierunku. W tej kategorii wyróżniają się dwa główne rodzaje uzbrojenia: lasery o dużej mocy oraz mikrofale o wysokiej częstotliwości. No i oba systemy mają unikalne właściwości, które sprawiają, że idealnie nadają się do działań w przestrzeni kosmicznej. Lasery to narzędzie precyzyjne, zdolne do natychmiastowego oddziaływania na cele w kosmosie, a ich wiązki światła mogą służyć zarówno do uszkadzania komponentów satelitów przeciwnika, jak i też do oślepiania sensorów i systemów optycznych, czyniąc je właściwie bezużytecznymi. Co więcej, broń laserowa może działać zarówno ofensywnie, jak i defensywnie, no bo może eliminować zagrożenia takie jak nadlatujące pociski, albo zakłócać systemy naprowadzania i optykę pojazdów kosmicznych przeciwnika. Mówiąc pojazdy kosmiczne, mam oczywiście na myśli głównie bezzałogowe. Z kolei broń mikrofalowa o wysokiej mocy to jedno z najpotężniejszych narzędzi w wojnie elektronicznej, bo mikrofale mogą przenikać do wnętrza urządzeń i zakłócić ich działanie na poziomie elektronicznym. Mogą spowodować trwałe uszkodzenia układów scalonych czy systemów komputerowych. No i to oznacza, że satelita przeciwnika może zostać unieszkodliwiony bez konieczności jego fizycznego zniszczenia. Tego typu broń może również skutecznie zakłócać sygnały komunikacyjne, osłabiając zdolność wrogich jednostek do przekazywania danych i sterowania swoimi systemami na orbicie.
Największą zaletą broni niekinetycznej jest jej prędkość działania. Zarówno lasery, jak i mikrofale działają z prędkością światła w próżni, co oznacza, że mogą natychmiastowo reagować na zagrożenia. W odróżnieniu od systemów kinetycznych, które wymagają dokładnego obliczenia trajektorii i czasu uderzenia, systemy DEV mogą likwidować zagrożenia w ułamku sekundy, no i to czyni je niezwykle skutecznymi w środowisku kosmicznym. A to tylko początek całej rewolucji w sposobie prowadzenia działań wojskowych na orbicie, bo coraz więcej państw i prywatnych firm inwestuje w rozwój technologii niekinetycznych, widząc w nich przyszłość walki w przestrzeni kosmicznej. Przy okazji rozwoju tych technologii pojawiają się też pytania dotyczące przyszłości międzynarodowych regulacji prawnych, no i też możliwego wykorzystania kosmosu jako nowego pola bitew. A to, jak technologia kosmiczna jest ważna w kontekście czy teatrów wojny, czy generalnie funkcjonowania społeczeństw, pokazuje chociażby właśnie wojna w Ukrainie, gdzie gdyby nie Starlink, to już dawno nie byłoby komunikacji internetowej właśnie w tym kraju i na polu bitwy. Różnego rodzaju działania, tak jak flota cieni tak zwana, która dokonywała sabotażu kabli, które leżą na dnie Morza Bałtyckiego, również pokazuje, że tego typu fizyczne połączenia mogą zostać dość szybko zerwane. Dlatego też tak ważne i kluczowe jest tworzenie własnych megakonstelacji satelitów. Nie bez powodu tych satelitów jest tak dużo. Po pierwsze, oczywiście dzięki temu pokrycie w internet, pokrycie sygnałem globu jest dużo gęstsze, ale też ciężko jest zniszczyć tak dużą liczbę tych satelitów. I to też pokazuje, dlaczego inne kraje, inne mocarstwa również inwestują w swoje megakonstelacje, tak żeby też być uniezależnionym od tego, co oferuje akurat w tym przypadku na przykład SpaceX. Więc będzie się działo w najbliższych dekadach bardzo dużo na orbicie. Nie wiem, czy z korzyścią dla nas, pewnie poniekąd też. Ale niestety, jak to mówiono w Falloutie, war never changes. Teraz te systemy bitewne są coraz bardziej zaawansowane i jak widać rozpychają się łokciami również w przestrzeni kosmicznej. Co z tego wyniknie dla nas? No, czas przyniesie odpowiedzi. Niestety trzeba będzie poczekać. A poczekać również będzie trzeba na kolejny odcinek serii AstroSzort. Niestety to już koniec dzisiejszego odcinka. To wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.